W nowej erze wierzymy, że poprzez ciekawość, chęć uczenia się i odwagę korzystania z wiedzy można zmieniać siebie i świat. Wierzymy w każdego, kto chce się rozwijać. Człowiek jest tym, czego miał odwagę się nauczyć. Kiedy szukasz kierunku, dajemy inspirację i rozbudzamy ciekawość. Kiedy potrzebujesz wiedzy, zapewniamy materiały i narzędzia do efektywnej i wciągającej nauki. Kiedy przychodzi czas, aby wiedza sprawdzała się w praktyce, wspieramy inicjatywy i pomysły. Każdy, kto poprzez wiedzę i naukę chce zmieniać swój świat, jest dla nas ważny. Dlatego dbamy o najmniejszy szczegół w naszej ofercie. Wierzymy, że codziennie możesz nauczyć się czegoś, co rozpocznie nową erę Twojego życia. Twoja nowa era.
Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Maciej Tulczyński i dzisiaj w imieniu wydawnictwa Nowa Era chciałbym Państwu opowiedzieć o naszej serii Wielka Przygoda. To seria, którą tworzymy od już kilku lat, aby odpowiedzieć na Państwa oczekiwania i na zmieniające się oczekiwania naszych uczniów. Wielka Przygoda to rozwiązania dopasowane do wieku i możliwości uczniów. To kluczowy element, dlatego że dzieci w tym wieku bardzo dynamicznie się zmieniają. Ich, ich percepcja, ich, ich umiejętności ulegają zmianie w ciągu tych trzech lat i warto, aby publikacje przygotowane dla nich podążały w ślad za, za ich możliwościami. Wielka Przygoda to eksploracja świata wiedzy, odkrywanie talentów i uzdolnień. Stawiamy na to, aby odkrywać to, co dzieciaki potrafią, to, to czym się interesują i rozwijać ich pasje, zainteresowania, uzdolnienia na miarę ich możliwości. Po to, aby właśnie przygotować ich do nauki w klasie czwartej, aby dać im siłę i, i moc do samodzielnej, bardziej świadomej nauki już w klasach cztery osiem. Po to, aby to było możliwe, też przygotowaliśmy bardzo solidne, szerokie wsparcie dla Państwa, dla nauczycieli.
Zanim przejdę do, do mojej prezentacji, zachęcę Państwa do, do zaglądania na naszą stronę internetową. Pozwolę sobie przełączyć się na, na naszą stronę, gdzie znajdziecie Państwo w ofercie edukacyjnej dla klas jeden trzy w edukacji wczesnoszkolnej opisy naszych dwóch serii. Jest tutaj zarówno przedstawiony elementarz odkrywców, jak i seria Wielka Przygoda. Możecie Państwo zapoznać się z naszą ofertą, przeczytać, czym te serie się różnią, też zobaczyć, jakie dodatkowe rozwiązania przygotowaliśmy też dla Państwa. Ale jeśli się przejdzie do, do serii Wielka Przygoda, otwiera nam się już, już oferta poświęcona szczegółowo tym publikacjom dla klas jeden trzy. A tutaj w publikacjach dla uczniów są wymienione wszystkie elementy do, do tej klasy, do tej serii. Potem jest, przedstawione są publikacje przygotowane dla Państwa, dla nauczycieli, książki nauczyciela i inne, ale także materiały do, do pobrania. Ta seria jest rozbudowywana z dnia na dzień, także niedługo znajdziecie Państwo tu jeszcze więcej informacji o naszych publikacjach. A to, na co chciałbym zwrócić uwagę, to na to, że jeśli chcielibyście Państwo zajrzeć do naszych publikacji, to wybierając sobie daną publikację, możecie, klikając na okładkę, to się pojawia takie, taka ikonka oka, lub klikając na podgląd, możecie Państwo otworzyć, uruchomić taki pokaz, przekartkować każdą publikację. Proszę bardzo, tu jest podręcznik do klasy pierwszej, część pierwsza i strona po stronie, sto trzydzieści stron tej publikacji możecie Państwo sobie przekartkować i zobaczyć, jak poszczególne edukacje są, są w niej realizowane. No dobrze, wyjdziemy teraz z tego. Wrócę do, do naszej prezentacji, w której chciałbym podsumować i powiedzieć o, o, o wielkiej przygodzie. Po pierwsze, o rozwiązaniach dopasowanych do wieku i możliwości uczniów. Po to, aby to było możliwe, to przygotowaliśmy atrakcyjną szatę graficzną naszych publikacji, przemyślany kurs czytania, pisania oraz angażującą matematykę. Takie kluczowe cechy, które właśnie po, pozwalają na, na dopasowanie naszej edukacji, tego, tych, tych zagadnień, które poruszamy, do możliwości i percepcji uczniów.
Aby eksplorować świat wiedzy, odkrywać talenty, uzdolnienia, daliśmy Państwu w naszych podręcznikach wiele elementów dodatkowych, takich jak Świat jest ciekawy, czy klasowe laboratorium, czy kurs, trzyletni kurs nauki, uczenia się. To przygotowanie systematyczne do klasy czwartej to także szereg elementów szczegółowo zaplanowanych na trzy lata, tak żeby dać możliwość uczniom poszerzania swoich umiejętności i zdobywania nowej wiedzy. Jeśli chodzi o solidne wsparcie dla Państwa, dla nauczycieli, to tutaj zarówno publikacje w takiej wersji papierowej, namacalnej, elementy przygotowane dla Państwa, poczynając od podręczników czy ćwiczeń, które też są zakupowane przez szkołę dla uczniów, przez wyprawkę, teczkę artysty, program nauczania, książki nauczyciela po cztery do każdej klasy, dodatkowe książki do informatyki, książki nauczyciela do informatyki i do muzyki, płyty, plansze demonstracyjne, zestaw pomocy dydaktycznych, alfabet demonstracyjny czy, czy zawieszki odblaskowe. Takie konkretne pomoce, które będą Państwu na co dzień przydatne w szkole. Ale to także pomoce w wersji elektronicznej. Przede wszystkim nasz portal dla nauczyciela, gdzie znajdziecie Państwo komplet materiałów przydatnych zarówno do planowania zajęć, jak i do ich realizacji, czy też do sprawdzania wiedzy i umiejętności uczniów. Także nowa rzecz, e-booki, czyli wersje elektroniczne naszych podręczników, które teraz będą już też dla Państwa dostępne. Multibooki, ćwiczenia multimedialne, diagnoza przedmiotowa i test umiejętności trzecioklasistów, generator oceny opisowej, generator testów i sprawdzianów. No, wiele materiałów, które przygotowaliśmy dla Państwa, aby Państwu wspomóc i ułatwić codzienną pracę. Jedną z kluczowych cech Wielkiej Przygody to jest jej progresywna struktura. To znaczy struktura, która rośnie wraz z dzieckiem. W klasie pierwszej mamy cztery podręczniki, które dotyczą edukacji społecznej, przyrodniczej, polonistycznej i matematycznej. Przy czym edukacja matematyczna jest wydzielona w tych podręcznikach i jest przedstawiona w drugiej ich części. I oczywiście tak do tego mamy zeszyty ćwiczeń oddzielne do edukacji przyrodniczej, polonistycznej i społecznej i oddzielne do edukacji matematycznej. W pierwszej klasie także dodatkowy zeszyt do kaligrafii. Natomiast w klasie drugiej struktura się już zmienia. Tutaj wydzielamy oddzielnie podręczniki do matematyki. To już są już starsi uczniowie, sobie lepiej radzą z tym materiałem i mogą z niego już korzystać bardziej świadomie. W klasie trzeciej natomiast idziemy krok dalej i wydzielamy jeszcze dodatkowo edukację przyrodniczą w postaci oddzielnego podręcznika, takiego podręcznika do przyrody. Dzięki temu uczeń już oswaja się z takim bardziej przedmiotowym traktowaniem nauki, z którym będzie miał do czynienia w kolejnych klasach.
Myślenie matematyczne to jedna z kluczowych umiejętności rozwijanych w serii Wielka Przygoda. Między innymi dzięki opowiadaniom matematycznym, dzięki mówiącym liczbom, dzięki odpowiedniemu podejściu do, do geometrii, do zadań tekstowych czy do, czy do algebry. Tym zagadnieniom poświęcaliśmy kilka naszych webinariów, do których oglądania zachęcam Państwa także i teraz. Wielka Przygoda to bardzo duży nacisk na jedną z kluczowych umiejętności czytania i pisania. Pierwsza klasa, jak Państwo doskonale wiecie, to, to, to właśnie głównie wprowadzanie tej, czy ćwiczenie tej umiejętności. Stąd y, trening czytania, duży czyta małemu, czytam i rozumiem, czyli różne elementy w naszych podręcznikach poświęcone kształtowaniu i rozwijaniu umiejętności y, czytania. Oparte o, o teksty literackie świetnych autorów, takich jak pani Małgorzata Strzałkowska czy, czy pan Wojciech Widłach. Ten, ten wielopoziomowy kurs czytania zaczyna się od, od wprowadzania liter, tak? To tam znajdziecie Państwo pierwsze słowa z wprowadzaną literą, z, po, z podziałem na, na sylaby, wersje łatwiejsze, wersje trudniejsze tekstów, dopasowane, krótko mówiąc, do, do umiejętności różnych uczniów. Jak Państwo wiecie, do klasy pierwszej trafiają uczniowie, którzy często już całkiem nieźle czytają, ale i tacy, którzy dopiero stawiają pierwsze kroki w tej umiejętności, stąd, stąd te różnorodne formy wprowadzania liter i, i kształtowania umiejętności czytania. Czytam i rozumiem to od drugiego semestru klasy pierwszej bardziej rozbudowane teksty, do których dodatkowo proponujemy ćwiczenia po to, żeby właśnie już kształtować w uczniach umiejętność analizy tego tekstu, wyciągania informacji, nie tylko samego czytania, ale, ale skupiania się na, na treściach, które są w nim zawarte. Przygoda z ortografią to kolejny element, który znajdziecie Państwo w podręcznikach Wielka Przygoda, który kształci umiejętności ortograficzne. W pierwszej klasie w postaci takiej propedeutyki e, nauczania e, ortografii, e, takie wstępne zagadnienia, natomiast od klasy drugiej i trzeciej już, już dużo głębiej e, sięgające po, po właśnie zasady, umiejętności e, związane z, z ortografią. Też od Państwa wiemy, że coraz częściej do, do, do Państwa szkół trafiają uczniowie, którzy mają problemy z, z wymową, z właściwą artykulacją głosek. I dlatego przygotowaliśmy na, na Państwa, też pod względem Państwa oczekiwań, nasz nowy kącik w podręczniku Wielka Przygoda, Mistrzowie Mowy, gdzie znajdą Państwo wiele różnorodnych ćwiczeń Taka profilaktyka właśnie wad wymowy czy, czy błędnej artykulacji, które wspierają Państwa i których wykorzystanie bardzo pomaga uczniom w ich rozwoju. Na ten temat także poświęcaliśmy już jedno z naszych webinariów. Zachęcam, można je znaleźć na naszym kanale YouTube czy na naszej stronie internetowej i zobaczyć tam pani autorka, pani Elżbieta Kacprzek, prezentuje ten, ten kącik w szczegółach, pokazuje jego kolejne elementy. Wielka Przygoda to rozwój umiejętności krytycznego myślenia. To bardzo ważna cecha w dzisiejszych czasach. Jesteśmy zalewani informacjami z różnych źródeł i bardzo istotną umiejętnością jest rozpoznawanie, które treści są wiarygodne, które nie, spoglądanie na różne zagadnienia pod różnym kątem, szukanie odpowiedzi na, na zadawane pytania. Stąd w naszym podręcznikach już właśnie od klasy pierwszej wprowadzamy umiejętność krytycznego myślenia i temu jest poświęcony trzyletni kurs, którego wiele elementów znajdziecie Państwo w książkach nauczyciela. Tam wskazówki dla Państwa, na co zwracać uwagę, jak się temu przyglądać, jak realizować, jak kształcić taką umiejętność. Jeśli chodzi właśnie o książki nauczyciela, to um, no, szczerze mówiąc, jestem bardzo z nich dumny. To nowe książki nauczyciela do, do Wielkiej Przygody, zbudowane w nowy sposób, udoskonalony, jeszcze bardziej spełniające Państwa oczekiwania. To w tych książkach nauczyciela znajdziecie Państwo szereg elementów, które są Państwu niezbędne zarówno w takiej codziennej pracy i przygotowaniu się do zajęć, jak i takich, które właśnie są, są wygodną, efektywną wskazówką do, do pracy z uczniami. Oczywiście opis, oprócz opisu kręgów tematycznych, tematów na poszczególne dni, środków dydaktycznych, wymienionych treści kształcenia wszystkich edukacji, przewidywanych efektów. Też znajdziecie tutaj Państwo scenariusze do lekcji z matematyki wraz z bardzo istotnymi komentarzami do wszystkich zadań i ćwiczeń, które są zawarte w podręczniku. Po to, aby móc pracować z uczniami zarówno tymi, którzy mają trudności w nauce, jak i tymi zdolniejszymi, żeby sięgać do różnych poziomów pracy z zadaniami i dawać możliwość rozwoju Państwa uczniom adekwatnie do ich możliwości. Oczywiście w książkach nauczyciela są odwołania do podręcznika, do zeszytów ćwiczeń, po to, żebyście Państwo mogli sprawnie pracować na lekcji. Też dodatkowe elementy, czyli taki właśnie trening krytycznego myślenia w sekcji jak się uczyć, czy scenariusze zajęć na, na każdy dzień wraz z zapisami do dziennika, czy elementy oceniania kształtującego, które, które jest systematycznie i coraz efektywniej wprowadzane w szkołach. Zachęcam do korzystania z naszych książek nauczyciela. To naprawdę cenna pomoc dla Państwa.
Edukacja przyrodnicza. Tu znowuż wiele elementów, realizowana na różnorodny sposób po to, aby, aby przybliżać uczniom świat przyrody w taki atrakcyjny, ciekawy, angażujący dla nich sposób. Stąd takie elementy jak w świecie przyrody czy klasowe laboratorium, które pokazują świat w sposób bardziej namacalny, pozwalają na jego eksplorację, jego poznawanie. Stąd też ciekawostki, dodatkowe informacje od klasy pierwszej wprowadzane w naszych podręcznikach po to, żeby jeszcze lepiej skupić uwagę uczniów i, i ich angażować do poznawania otaczającego nas świata. Klasowe laboratorium, czyli właśnie doświadczenia, eksperymenty, oczywiście na miarę możliwości zarówno warunków szkolnych, jak i, jak i państwa uczniów, ale właśnie po to, żeby też ta wiedza była taka, taka przystępna, bliska i wykorzystywana w praktyce. To, aby uczniowie byli przygotowani do, do nauki w klasach cztery osiem, zależy od tego, w jaki sposób będą potrafili ocenić też swoją wiedzę i swoje umiejętności. Stąd w serii Wielka Przygoda taka sekcja jak Czy to już umiem, czyli właśnie ćwiczenia, zadania, które służą do samokontroli, do rozwijania umiejętności oceny z własnych umiejętności, własnej wiedzy. Zarówno zadania łatwiejsze, jak i zadania trudniejsze oznaczone, e, przepraszam, zadania łatwiejsze, trudniejsze, które nie są oznaczone, ale takie, aby, aby właśnie dawać w różnym, na różnym poziomie możliwość sprawdzenia swojej wiedzy. Też system motywacyjny za pomocą gwiazdek. Uczniowie, którzy rozwiązują poprawnie te zadania, mogą otrzymywać gwiazdki. To tak w, w skrócie kluczowe, najważniejsze elementy serii Wielka Przygoda. Ale to nie wszystko, bo, bo to jest to, o czym mówiłem, to jest clue naszych podręczników czy tych podstawowych zeszytów ćwiczeń. Ale seria Wielka Przygoda to też dodatkowe elementy. W klasie pierwszej zeszyt do kaligrafii, zarówno polonistycznej, jak i matematycznej. W naszej drugiej serii w Elementarzu Odkrywców mamy dwa oddzielne zeszyty. Edukację, przepraszam, kaligrafię matematyczną i kaligrafię, kaligrafię polonistyczną. Natomiast w serii Wielka Przygoda mamy te dwie kaligrafie połączone w jednej publikacji. Natomiast w przypadku klasy drugiej i trzeciej, tam proponujemy uczniom dodatkowe zeszyty czytanie ze zrozumieniem, dlatego że ta umiejętność czytania ze zrozumieniem jest niezwykle przydatna zarówno w dorosłym życiu, codziennym życiu, jak i też szczególnie właśnie na kolejnych etapach edukacji.
Um, już nieco mówiłem Państwu o publikacjach czy materiałach dla Państwa. Tutaj chciałbym powiedzieć, że, że ilość publikacji, materiałów, pomocy dydaktycznych, które dla Państwa przygotowaliśmy, wciąż jest rozszerzana. Wciąż na Państwa życzenie, pod wpływem Państwa, rozmów, rozmów z Państwem rozbudowujemy nasze zasoby i pozwalamy jeszcze lepiej pracować, umożliwiamy jeszcze lepszą naukę z uczniami. Stąd oprócz papierowych wersji książek nauczyciela też te wersje elektroniczne dostępne na naszym portalu dla nauczyciela, stąd diagnozy, multibooki do każdej kolejnej klasy, ale także nowość na ten rok, generator testów i sprawdzianów do matematyki, który do serii Wielka Przygoda, Przygoda przygotowujemy i udostępnimy go Państwu w ciągu roku szkolnego. W zestawach tych dotacyjnych, oprócz tych podstawowych edukacji, także znajdą się dodatkowe publikacje do, do rozwoju umiejętności uczniów z muzyki, czy teczka artysty, wyprawka. To już to, o tej ofercie możecie Państwo rozmawiać i dyskutować z naszymi przedstawicielami czy naszymi konsultantami. Muzyka to, to oprócz oczywiście zeszytów ćwiczeń dla uczniów, w klasie pierwszej także z płytą, to także publikacje dla Państwa. Książki nauczyciela do każdej klasy, do edukacji muzycznej i płyty. W klasie pierwszej jedna płyta w zeszycie ćwiczeń ucznia, a dwie płyty dla Państwa, a w każdej kolejnej klasie po trzy płyty przygotowane dla Państwa. Jeśli zaś chodzi o informatykę, która jest bardzo wysoko, bardzo wysoko oceniana przez Państwa, często słyszymy bardzo pozytywne na jej temat informacje, to, to publikacje, ale także płyty przygotowane dla uczniów, które zawierają szereg zadań, ćwiczeń, ale także gier, które rozwijają umiejętności programowania i wszystkie te treści, które są realizowane w ramach informatyki w klasach jeden trzy. Tegoroczna oferta dotacyjna obejmuje oczywiście podręczniki dla klasy pierwszej, dotowane w tym roku, także do języka obcego. I tutaj to może być oferta wydawnictwa Nowa Era, dwie serie do języka angielskiego, ale także oferty innych wiodących wydawnictw językowych. Jeśli zaś chodzi o ćwiczenia, to tu jest cała seria ćwiczeń tak zwanych zintegrowanych, matematycznych, ale także dodatkowe publikacje takie jak kaligrafia, jak muzyka, jak informatyka, czy ćwiczenia do języka angielskiego. O tym, co jeszcze może się znaleźć, w, w, co może wchodzić w skład tej oferty dotacyjnej, to już zachęcam do dyskusji i rozmów z naszymi przedstawicielami. Um, przygotowaliśmy dla Państwa na ten rok, dla wszystkich Państwa z klas jeden trzy, dwustronne plansze, jest ich sześć, dotyczące różnych zagadnień Mam nadzieję, że już wkrótce będą mogli nasi przedstawiciele dotrzeć do Państwa do szkół i przywieźć te plansze. Jeszcze jedna publikacja to alfabet demonstracyjny, dwustronny, przygotowany zarówno do serii Wielka Przygoda, jak i Elementarz Odkrywców, w której znajdziecie Państwo czterdzieści cztery karty, właśnie wspierające Państwu prezentowanie i wprowadzanie liter. Jeśli zaś chodzi o serię Elementarz Odkrywców, to, to teraz nie będę już dzisiaj o niej mówił, ale zachęcam Państwa do zaglądania na naszej strony, na naszą stronę internetową, gdzie zarówno możecie Państwo zobaczyć, co wchodzi w skład tej oferty, przyjrzeć się poszczególnym publikacjom, jak i tak, tak samo jak w przypadku Wielkiej Przygody, możecie Państwo przekartkować poszczególne publikacje, zajrzeć do ich środka, zobaczyć, jak są realizowane, jak są przygotowywane poszczególne edukacje czy poszczególne umiejętności wprowadzane w naszych podręcznikach. Serdecznie Państwu dziękuję. Zachęcam do, do rozmów z naszymi konsultantami, do przyglądania się naszym publikacjom, też do zaglądania na naszą stronę internetową, dlatego że tam z tygodnia na tydzień pojawia się coraz więcej informacji, coraz więcej materiałów przygotowywanych dla Państwa. Serdecznie dziękuję.